Odstający brzuch to nie zawsze nadmiar tłuszczu na brzuchu. W tym nagraniu dowiesz się, jak sobie z tym radzić, jak zrobić, żeby szybko brzuch był mniejszy. Poznasz fajne triki, konkretną wiedzę, więc jeżeli chcesz, żeby twój brzuch był mniejszy, albo na przykład jesteś osobą szczupłą i odstaje ci brzuch, to jest nagranie idealne dla ciebie, więc zapraszam do oglądania. Większość z nas przez pracę siedzącą, przez złe nawyki ma różne wady postawy. I taką jedną z najczęstszych są plecy okrągłe i plecy wklęsłe. Zerknijcie sobie na ten rysunek, który Wam się wyświetli i zobaczcie opcję pierwszą, jeżeli mięśnie nie są aktywne, jak brzuch odstaje. I zaraz Wam się pokażę opcję druga. W opcji drugiej aktywowałem brzuch, napiąłem brzuch, ustawiłem inaczej miednicę i nagle brzuch już nie odstaje. Bardzo często, jeżeli z kimś pracuję, zaczynamy odpowiedni trening siłowy, zaczynamy aktywację mięśni, mięśnie brzucha się wzmacniają, mięśnie pleców, łopatek się wzmacniają, sylwetka się prostuje. Co powoduje, efektem ubocznym tego wszystkiego jest to, że brzuch przestaje odstawać. Czyli najważniejsza rada i wskazówka. Aktywuj swój brzuch. Tutaj też pośladki mają znaczenie. Aktywuj swój brzuch, pośladki, wrzuć odpowiedni trening siłowy albo nawet w domu. Takie ćwiczenia jak planki, jak mostki biodrowe i zerknij sobie na świetne ćwiczenie, albo zrób teraz świetne ćwiczenie. Właśnie, zrób to ćwiczenie, napisz mi w komentarzu, jak Ci się podoba. I ćwiczenie brzmi wypnij, napnij. Czyli wstań, wypnij swój tyłek jak najbardziej, a później go napnij jak najmocniej. I zobacz, jak będzie zmieniała się Twoja pozycja, jak brzuch przestanie odstawać, jeżeli masz ten problem. Zrób to teraz, to jest zadanie domowe, napisz mi w komentarzu, jak efekt. I to powinno od razu poprawić Twoją sylwetkę i odstający brzuch. Kolejny problem to problem z trawieniem, wydyma Cię po posiłku, brzuch jest większy po jakichś określonych posiłkach. Co tutaj może być fajnym rozwiązaniem? Enzymy trawienne albo probiotyki. Tutaj możesz przetestować, tego jest multum na rynku, ale zainteresuj się tym tematem. To jest szczególnie dla osób, które właśnie od razu po posiłku mają jakieś problemy. Kolejny problem: nietolerancje i alergie pokarmowe. To łączy się trochę z tym punktem poprzednim, ale często bezpośrednią przyczyną wydętego brzucha, odstającego brzucha jest to, że czegoś nie tolerujemy. Na przykład mamy alergię na laktozę, tak? Na alergię, nietolerancję. Pijemy mleko, od razu czujemy, że coś się dzieje, gazy, większy brzuch, więc najważniejsza wskazówka: wyeliminować rzeczy, które to powodują.
A drugie rozwiązanie, jeżeli nie jesteś pewien, co to powoduje, nie wiesz, zrobić po prostu badania krwi. Badania krwi na alergie, badania krwi na nietolerancje pokarmowe i wtedy wiesz konkretnie, to mi szkodzi, wyeliminuj to przez jakiś czas i zobacz, jak się będzie zmieniał brzuch. Kolejny problem, za mało wody albo i za dużo soli. Jeżeli jemy dużo posiłków wysoko przetworzonych, które mają dużo soli, do tego jeszcze pijemy na przykład za mało wody, to się kumuluje w postaci brzucha, ale też sylwetki, która jest taka opuchnięta. I to często właśnie w tych obszarach brzucha widać mocniej, bardziej. Możesz spróbować zmniejszyć ilość soli w diecie, unikać przetworzonych potraw i to powinno też poprawić stan tego brzucha i do tego dorzucić większą ilość wody, bo bardzo często po prostu pijemy jej za mało. I tu też taka uwaga, nie eliminuj całkowicie soli. Często ludzie to zaczynają robić i to ma gorsze konsekwencje niż nadmiar często. Więc nie chodzi o to, żeby jej wcale nie było, ale żeby ją ograniczyć do jakiegoś sensownego poziomu i wtedy będzie ok. I ostatni punkt. Oczywiście bardzo często to, że odstaje nam brzuch, to jest po prostu nadmiar tłuszczu i tyle. I jedyne, co możemy zrobić, to zacząć redukcję, zacząć spalać ten tłuszcz odpowiednią dietą, odpowiednim treningiem i nie ma innego rozwiązania. Oczywiście te pierwsze punkty, które Wam podałem, szczególnie wady postawy, aktywację mięśni, to jest bardzo, bardzo ważne. Ale jeżeli przejdziesz przez te wszystkie punkty, które były wyżej i dalej ten brzuch będzie odstawał, no to cóż, trzeba się zabrać za porządną redukcję, zredukować tłuszcz i zrobić fajną formę. Jeżeli chodzi o mnie, jeżeli nie znałbym zasad, o których teraz Ci mówię, czyli właśnie aktywacji brzucha, to mój brzuch by odstawał. Taka moja wada postawy, taka moja sylwetka, że jeżeli ja jestem na luzie, to mój brzuch odstaje. Nawet jak się dotknę, mam bardzo niski poziom tkanki tłuszczowej, to jak jestem na luzie, no to ten brzuch odstaje i tyle. Więc to jest normalne. Więc to było na tyle i przypominam, zadanie domowe możesz je zrobić teraz. Zmierz sobie obwód brzucha, jak jesteś luźny, jak totalnie jesteś, nie wiem, zgarbiony na co dzień, tak? No nie mówię, że jesteś zgarbiony na co dzień, ale <laughs> zrób sobie tak pomiar obwodu i po chwili zastosuj moje zasady, czyli wypnij, napnij, aktywuj ten brzuch, napnij go, ustaw swoją pozycję i zmierz sobie obwód. I zróbmy takie mini zadanie. Możecie w komentarzu mi pisać, o ile Wam się zmniejszył obwód w pasie. Widzicie, na pstryknięcie palcem kilka centymetrów mniej, tak powinno być, więc piszcie w komentarzu, o ile się zmniejszył obwód. I do kolejnego nagrania, Mariusz.